Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie. Pokażę Wam, jak robię swoją ukochaną zupkę dyniową, aczkolwiek będzie z lekka odbiegała od, od tego przepisu, wiecie, pierwotnego, ale z uwagi na to, że unikam w tej chwili ziemniaków, bo chcę trochę zredukować mój brzuszek, to ziemniaki zastąpię kabaczkiem, który mam jeszcze z Polski, także zapraszam Was do gotowania ze mną. Dobra, mamy składniki. Kabaczek, taki mi jeszcze kawałeczek został, ale przepyszny, z Polski, taki dojrzały, wygrzany na słonku, pycha. I co, do tego będzie jeszcze potrzebna cebula, bulion. Ja miałam ostatnio rosołek, więc został jeszcze bulion. Śmiesznie wygląda, bo wiecie, tłusty był i się gluty porobiły. Zaraz się rozgrzeje, to znikną. I przyprawy. Ja używam bardzo dużo przypraw. Co tutaj mamy? Kurkuma, kurkuma, curry i ostra papryka. Do tego będzie jeszcze mleko kokosowe, yy, czosnek będę wyciskała, imbir, a no i tyle chyba. No i oczywiście, moi drodzy, najważniejsza rzecz, czyli dynia. Dobra, dodajemy naszą cebulkę. Mamy już rozgrzaną oliwkę. Niewygodnie mi jedną ręką, bo trzymam kamerkę, ale jakoś spróbujemy to ogarnąć. Dobra. Podsmażamy. Do tego dodaję ten mój kabaczek zamiast ziemniaków. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ziemniaki mają bardzo dużo skrobi. No i niestety w większej ilości, no to mm, wpływają na nas tak, że tyjemy, a, a jak ja chcę zredukować troszeczkę jeszcze tego mojego brzucha, no to nie chcę ich jeść, przynajmniej nie za dużo, może tak, że nie chcę w ogóle, ale ograniczam, bo wiecie, generalnie to się tyje od, od węglowodanów, nie od tłuszczu. Dlatego ja sobie tutaj z czystym sumieniem to podsmażam na oliwce i do tego jeszcze dodam rosół, bo zawsze to wygląda tak, że wiecie, jak jest za dużo tego tłuszczu, to go wydalimy. Jak nie dołem, to górą. Natomiast węglowodany, jak się je w nadmiarze, to się odkładają. Powstają trójglicerydy, tkanka tłuszczowa, no i niestety potem jest jak jest. No i teraz sobie to troszeczkę podsmażam. Wiecie co, nie będę Wam pokazywała, bo nie dam rady jedną ręką, ale teraz, czekajcie, to sobie odłożymy. To niech się smaży i ja sobie teraz wycisnę ten imbir i czosneczek do tego, tylko jeszcze niech to się chwilkę podsmaży.
To jest tak proste do zrobienia, wiecie co? Ja nawet ostatnio robiłam z samą cebulą, nawet nie dawałam żadnych ziemniaków, kabaczka, bo mi się nie chciało. Ale pycha ta zupa wychodzi, naprawdę. Jak ktoś lubi dynię, to polecam bardzo. Dobra, niech to się smaży. Dobra, kochani, czosnek i imbir już w garnku. Ole, jak pachnie i znowu nie mogę wam przekazać zapachu. I teraz do tego, wiecie, nie można tego za długo smażyć, bo będzie gorzkie. I teraz do tego dorzucam te przyprawy. Wiecie, jak to jest z curry, bo albo mamy w proszku, albo mamy suchą. I cały pic polega na tym, że jeżeli mamy suchą albo w proszku, znowu wam wytłumaczyłam, albo mamy pastę, albo w proszku curry, dwa rodzaje są. I tą pastę to możemy bezpośrednio do płynów dodawać, ona się rozpuści, uwolni swój aromat. A jeżeli mamy proszek curry, to wtedy, słuchajcie, musimy podsmażyć go na oliwce czy na oleju, o co tam macie, jaki tłuszcz, bo dopiero pod wpływem usmażenia uwolni curry swój aromat. Także pamiętajcie. Jeszcze raz powtarzam, proszek podsmażamy, a jak mamy pastę, to możemy dodawać do wody. I teraz, kochani, zobaczcie, dosłownie moment to podsmażyłam. Do tego sobie dodaję mój bulion. O. I to się musi poddusić. No tak, żeby wiecie, żeby to się miękkie zrobiło. Ja tego nie duże, nie, nie duże. Matko kochana Aga. Ja tego długo nie duszę, dlatego że to jest, to jest chwila taka kosteczka, to wiecie, zaraz zobaczymy, poczekajcie. No, to jest prawie, że miękkie już, to jest moment, wiecie, jak cebula szybciutko mięknie. Teraz do tego ja dodam tę moją dynię. Zobaczcie, jak ona jest mięciutka. Ja wtykam łyżeczkę, łyżkę i ona się rozlatuje. W związku z powyższym ja nie będę tego miksowała, bo te wszystkie zupy dyniowe to są zupy krem. A ja nie lubię, ja wolę jak są kawałki, dlatego po prostu, wiecie, wrzucę to, tylko zaraz Wam pokażę dalej i chwilę pogotuję, będzie zupka gotowa. Dodałam dynię. Musiałam Was na chwilę odłożyć, bo wiecie, jedną ręką nie dam rady. Zaraz by wszystko było na podłodze. O! I widzicie, co się z tego robi? I teraz to wszystko się musi podgrzać. Doprawiamy i wcinamy. Jeszcze na koniec ja zawsze dodaję mleko kokosowe. No i można albo natkę, albo kolendrę, kto tam co lubi. Oczywiście tak, dosolimy sobie.
A, już nam drewniana łycha niepotrzebna. Słuchajcie, ja uwielbiam tę zupę. Jan to tak nie za bardzo, bo mu te tam imbir chyba przeszkadza, ale ja nie podaję wam proporcji, dlatego że ja daję bardzo dużo przypraw. Generalnie to wiecie, na taką porcyjkę dyni to można po łyżeczce, po pół łyżeczki wszystkiego dać. Ja lubię bardzo ostro jedzenie, dlatego ja daję tego sporo wszystkiego. A poza tym jak jeszcze dodam mleko kokosowe, to to złagodzi bardzo to mleko, ten smak. Zobaczcie, jak się dynia rozlatuje, widzicie? Taka się robi berbelucha. No, teraz niech się chwilkę pogotuje, poczekamy sobie. Dobra, co zrobiłam z przykrywką? Mam przykrywkę i poczekajmy chwilkę. Kochani, zobaczcie, upłynęło dosłownie parę minut. Taka się berbelucha zrobiła. Ta dynia już się prawie że rozpuściła. Także teraz jak ktoś lubi, to może sobie po prostu te dynie zmiksować, tak? No i wtedy będzie zupa krem. Spoko, nie? Ja zostawiam, bo wolę, jak mi to wszystko pływa w kawałkach, już Wam mówiłam. Teraz dodaję moje mleko kokosowe. Wiecie, tą warstwę taką górną. O. Je można bezpośrednio do tej zupy dodawać, bo to się nie zsiądzie, tak jak wiecie, z kwaśną śmietanką. Ojejku, ale pachnie wspaniale. Ja tak na oko tego mleka zawsze daję. No widzicie, ile wydłubałam. Myślę, że to jest połowa gdzieś, bo połowa tej puszki to jest woda z mleka, a połowa mleczko, także tak takie dwie łychy porządne dałam, ale zawsze do smaku można próbować. Mm. Hmm. Jaka dobra. Kochani moi, próbujemy. Myślę, że ona już jest dobra. Także już mam tutaj talerz przygotowany. Yy, gdzie ja mam łyżkę? Tu mam łyżkę. I polewamy. Damy radę tutaj. Teraz sobie tutaj ogarnę wszystko. O! Dobra. Ole mi już ślinka leci, głodna jestem. Słuchajcie, jest przepyszna.
Ja wiem, że dużo z Was robi zupę, znaczy dużo z Was, no ogólnie dużo osób robi tę zupę na słodko, ale ja powiem Wam szczerze, że nigdy nie jadłam na słodko, także nie mam pojęcia. I teraz jeszcze tak, zapomniałam jednego składnika. Czy ja go mam tutaj pod ręką? Nie mam, moment. Dobra, już mam, tu mam w pojemniczku, musiałam z lodówki wziąć takie krakersy, które mi się pokruszyły. Robiłam sobie takie, wiecie, z ziaren do podgryzania. To jest prażone w piekarniku. Takie ziarno połączone, wiecie, nasionka, troszeczkę oleju kokosowego, siemię lniane, słonecznik, dynia, sezam, co tam kto ma. I, i to wszystko jest uprażone w, w tym, w piekarniku. I ja sobie, jak to rozkruszę, to widzicie, bardzo łatwo się rozkrusza, rozsypuje. I ja sobie to lubię do tej zupki dodawać. Wiecie, jak się przepraży takie nasionka, to one mają zupełnie inny smak. O, i na wierzch jeszcze natka. Nie mam kolendry, może być natka. Kochani, próbujemy. Mm, hmm, hmm, hmm. Moi drodzy, przepyszna. Absolutnie fantastyczna. Idę sobie usiąść spokojnie zjeść. Jest taka dobra, że myślę, że pójdzie do lewka. Jeszcze sobie nasionek dorzucę. Także kochani, jak ktoś dba o linię, chce trochę schudnąć, to niech się nie boi, że wiecie, smażymy na tłuszczu. Można spokojnie z samej dyni zrobić i z cebuli. Natomiast jak ktoś nie dba, wszystko wcina, to słuchajcie, do, dorzućcie pyrów. Mm. I będzie przepyszna. Jak lubicie takie ostre, wyraziste jedzenie, to naprawdę wam, wam tę zupkę polecam. Jest mega rozgrzewająca, wspaniały smak. Także ja może Wam w opisie pod filmem jeszcze dokładnie napiszę takie te oryginalne proporcje, bo wiecie, że ja sobie je zachwiałam, także każdy mniej więcej wie, ile może dodać kurkumy czy pieprzu do zupy, prawda? No, także polecam, bo jest naprawdę fantastyczna, szczególnie teraz na te jesienne, zimowe dni, wiecie, super. Ja sobie zrobiłam kilka słoików takiego musu dyniowego, także będę mogła yy, zimą, jak zmarznę, sobie takiej zupki zrobić i się będę upajała <laughs> letnią dym, dynią wygrzaną na słonku w Polsce. No to na razie, kochani. <laughs> Trzymajcie się. Smacznego!